Korzystając z okazji, że mamy na miejscu wszystkie przyczepy z serii Adria, postanowiliśmy nagrać krótki przewodnik o przyczepach tego słoweńskiego producenta, skupiając się nie tylko na danych technicznych, jak masy, wymiary i oczywiście ceny, ale również chcielibyśmy pokrótce opowiedzieć, dla kogo dana seria z przyczep Adria jest. Zaczynamy oczywiście od bardzo znanej, popularnej i lubianej Aviwy. Aviva jest najmniejszą przyczepą w ofercie Adrii. Jest oczywiście również najtańsza. Aviva oferuje aż dziewięć układów wnętrza. I to, co ją charakteryzuje, to przede wszystkim jej kompaktowe wymiary. Jest najwęższa, mierzy zaledwie dwieście dziewięć centymetrów, jest również najlżejsza. Avivę trzysta sześćdziesiąt D K możemy zamówić z D M C już siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Średnia masa, średnie D M C tych przyczep waha się w przedziale między tysiąc a tysiąc trzysta kilogramów, więc najczęściej nie jest wymagane żadne dodatkowe prawo jazdy, a większość samochodów może nam służyć jako holownik. Aviva świetnie nadaje się dla młodych rodzin, dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z karawaningiem. Nie bez znaczenia jest tutaj również fakt, że Avivę trzysta sześćdziesiąt D K możemy mieć już za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych brutto. Obok stoi jej siostra zdecydowanie bardziej premium, to znaczy oryginalna Adria Action, która produkowana jest niezmiennie od już kilkunastu lat. Charakteryzuje się przede wszystkim swoim wyjątkowym, oryginalnym kształtem oraz tym, że zawsze w standardzie mamy to duże panoramiczne okno. Action to przyczepa premium dla dwóch osób. Jest nieco szersza, mierzy dwieście dziewiętnaście centymetrów, D M C waha się w przedziale od tysiąca stu do tysiąca trzystu kilogramów, a ceny zaczynają się od dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych brutto. Przechodzimy już nieco bardziej do e, przyczep klasycznych, czyli do Adrii Altea. Jest to taka klasyka gatunku. E, standardowa szerokość D M C w przedziale tysiąc trzysta do tysiąca siedemset kilogramów. E, przyczepa, która mm, oferuje aż jedenaście układów wnętrza. E, Altea e, to taki złoty środek w, w, w całej gamie przyczep Adrii.
Jej D M C, tak jak wspomniałem, waha się w przedziale tysiąc trzysta do tysiąc siedemset kilogramów, więc w niektórych przypadkach może być już wymagane prawo jazdy kategorii B plus E. Tą konkretną przyczepę dzięki uprzejmości firmy M S Camp udało nam się tutaj Wam zaprezentować i dokładnie tą przyczepą nasz znany Wam Wojtek Sierpotowski był wraz ze swoją rodziną w Chorwacji na wakacjach. Bardzo dobrze to wspomina. Udało mu się całym zestawem zmieścić w trzy i pół tony. Średnie spalanie, z tego co wspominał, wahało się w przedziale dziewięciu litrów, więc dla takiej rodziny jak Wojtka, czyli dwa plus dwa, jest to idealna propozycja. Obok przechodzimy już do klasy premium, do przyczep większych, droższych. A jeszcze nie wspomniałem, Altea, ceny Altei zaczynają się od dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych brutto. Natomiast obok stoi Adora, przyczepa w klasie już aspirującej do premium. Adora jest nieco szersza od Altei, ponieważ mierzy dwieście czterdzieści sześć centymetrów. Będzie również oczywiście cięższa. Ich D M C waha się w przedziale między tysiąc siedemset a dwa tysiące pięćset kilogramów. Adora zawsze w standardzie będzie miała to duże panoramiczne okno, zawsze w standardzie otrzymamy z tyłu światła LEDowe. Boczne ściany wykona-, są już gładkie, w przeciwieństwie do Avivy i Altei. To, co również charakterystyczne dla Adory, Adora może opcjonalnie być wyposażona w ogrzewanie Alde, wtedy będzie już w stu procentach przyczepą zimową. W poprzedni-, w poprzednich przyczepach takiego ogrzewania zamówić się nie da. Adora oferuje najwięcej układów, bo aż czternaście, więc tutaj każdy wybierze na pewno coś dla siebie. Jeżeli chodzi o ceny, zaczynają się one od stu piętnastu tysięcy złotych brutto. Idąc dalej, przechodzimy do Adrii Alpina, do niedawna największej, najdroższej, najbardziej luksusowej przyczepy z całej gamy przyczep Adria. Alpina od Adory, Adory różni się przede wszystkim tym, że tutaj w standardzie już zawsze mamy ogrzewanie Alde. Tylko i wyłącznie, więc Alpina zawsze w standardzie jest przyczepą całoroczną. Tutaj mamy jeszcze model z sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Od nowego sezonu Alpina bardzo upodobni się do Adory, czyli będzie miała jeszcze większe tutaj drzwi do bakisty i te charakterystyczne pionowe dyfuzory. Również w Alpinie, to jest nowość od sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego, będzie opcjonalnie można zamówić znane z Astelli, o której zaraz oświetlenie LEDowe biegnące wzdłuż listwy przedsionkowej. Alpina oferuje dziewięć układów wnętrza, również ma dwieście czterdzieści sześć centymetrów szerokości, a D M C waha się w przedziale od dwóch tysięcy do dwóch tysięcy ośmiuset kilogramów, natomiast ceny zaczynają się od stu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych brutto. I na sam koniec nasza gwiazda, niektórzy mówią królowa wśród przyczep, oczywiście Adria Astella, przyczepa bardzo oryginalna, która wzbudza mnóstwo emocji dzięki swojemu oryginalnemu kształtowi, dzięki listwie LEDowej, która w standardzie zawsze biegnie wzdłuż listwy przedsionkowej, no i przede wszystkim dzięki potężnym, panoramicznym, dwuskrzydłowym szklanym drzwiom, które również są charakterystyczne dla serii Astella i są wyposażeniem standardowym. Astella jest naj, jest również najszersza z całej gamy przyczep, mierzy aż dwieście pięćdziesiąt dwa centymetry. Jeżeli chodzi o masy, wahają się w przedziale od dwóch tysięcy pięciuset do trzech tysięcy kilogramów, więc oczywiście zawsze, tak jak w przypadku Adory i Alpiny, wymagane jest prawo jazdy kategorii B plus E oraz oczywiście odpowiedni holownik. Jeżeli mówimy o tym, że jest naj, jest oczywiście też najdroższa, ponieważ ceny Alpiny, Astelli, przepraszam, zaczynają się od dwustu osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych brutto. Dodam na koniec, że każdy nowy właściciel, który nabędzie Astellę, otrzymuje możliwość, czy otrzymuje od nas taką usługę w cenie przyczepy transportowania Astelli w dowolne miejsce w Polsce dwa razy w roku w ciągu pierwszych dwóch lat użytkowania.